Szczęśliwy traf!
Witajcie wszyscy w Cast Noir Plus. Jest to swego rodzaju format, w którym będziemy wrzucać odcinki specjalne, odcinki specjalnie dla was, dla tych kilku wybranych, którzy są naszymi, naszymi najtr- najtrwalszymi widzami. I to jest pierwszy z takich odcinków. I ogólnie chcielibyśmy, żeby to była taka forma podziękowania i no, takiej, takiej swego rodzaju zapłaty dla was za to, że nas słuchacie i za to, że nas wspieracie. Dzisiaj będziemy mówić o... No, dzisiejszy odcinek to będzie taki, powiedzmy, suplement do odcinka o shipach. I w dzisiejszym odcinku pogadamy sobie o tym jeszcze jednym bardzo wyjątkowym shipie, prawda?
Dokładnie. A e, będzie to ship Plaga i Tiki, który w sumie nie wiemy, czy ma jakąś nazwę.
Plaga i Tiki.
Chyba, chyba, chyba jeszcze nie nadaliśmy im nazwy.
Myślę, że nie. Yy, konkurs? Yy, konkurs na ship name. Nagrody, nie wiem jakie, coś się wymyśli.
Jeżeli ktoś wymyśli, to na pewno pojawią się nagrody.
Dobra. Myślę, że skoro słuchacie tego odcinka, to nie musimy się przedstawiać. No ale tak pro forma, no to z tej strony Robert, z drugiej strony jak zawsze.
Karolina.
Przygotujcie sobie herbatkę, przygotujcie sobie jakieś ciacha, załóżcie słuchawki lub też bez słuchawek, bo ostatnio się okazało, że nie zawsze trzeba słuchać podcastów w słuchawkach. No i co? I zapraszamy was na ten krótki, taki luźny odcinek specjalny.
Tu, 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 tu. Plagg i Tiki. Wydaje mi się, że każdy z nas lubi obie te postacie. Każdy z nas, z nas je podświadomie trochę shipuje, bo jednak no ciągnie je do siebie.
Mimo wszystko, że to są kwami. Jasne, wiadomo, jest taka zasada, że no Marinette, ja ci nie mogę pomóc, dlatego że kwami się nie zakochują. Come on. Tiki i Plagg mają między sobą taką chemię, jak proszek Perwoll w latach swojej świetności. No, słuchajcie, wszystkie te relacje między nimi, w ogóle sam fakt, że jakby, no, Plagg nazywa y, Tiki cukiereczką, Sugar Cube, mimo że ona sobie tego nie życzy. To jest takim też spoko nawiązaniem do mm, Czarnego Kota i Biedronki, że Czarny Kot nazywa Biedronkę Bugaboo, a Biedronka jest taka e, stop calling me like that, tak? Nie, nie nazywaj tak mnie, w ogóle przestań. Co też tak potwierdza trochę moją teorię, że w momencie, kiedy te postacie się przemieniają, no to jakby e, przejmują trochę swoich charakterów mimo wszystko.
To prawda. No bo faktycznie widać, że e, jeżeli Adrien zmienia się w czarnego kota, to automatycznie zaczyna, no tak można powiedzieć, znaczy mimo wszystko on bardzo, bardzo ciągnie do Biedronki, ale też tak zaczynają tak bardziej flirciarsko zaczepiać.
Coś jak właśnie Plagg Tikki.
To prawda. Ale też widzimy, że mimo wszystko Biedronka troszkę też leci na Czarnego Kota, co pokazuje, że Tikki też tak delikatnie...
No wiesz, oni się znają, no nie wiemy ile żyje Kwami, no ale jakieś od, no wieczność, oni się znają wieczność, więc mimo wszystko oni jako postaci mają o wiele więcej czasu ze sobą spędzone niż no, na przykład Marinette i Adrien, więc te uczucie między nimi jest na zupełnie innym poziomie niż na uczucie innych bohaterów w tym serialu.
No tak. Okej, ale każdy z, każdy z tych poprzednich shipów, które omawialiśmy, miał swoje mocne i słabe strony. Więc jakie są w sumie tak naprawdę tego shipu mocne i słabe strony?
Ojej.
No.
Wydaje mi się, że taką troszkę najmocniejszą stroną tego shipu jest to właśnie, że oni znają się od zawsze i że są, no powiedzmy, z tej samej rasy, no bo mimo wszystko wiadomo, Adrien, Marinette, oni mają możliwość jakby położenia swych uczuć w innych osobach, a my tutaj tych Kwami mamy ile? dziesięć na krzyż? Tak na oko? I mam wrażenie, że tutaj ta sprawa jest o wiele bardziej taka, wiesz, od góry napisana i przeznaczona, zwłaszcza że jakby Biedronka, w sensie Miraculum Biedronki i Miraculum Czarnego Kota są tak dość mocno ze sobą powiązane i jakby troszkę nie ma jednego bez drugiego, w sensie, że aktywowane, mam wrażenie, powinny być zawsze obydwie, więc zarówno Tikki, jak i Plagg bardzo często ze sobą jakby współpracują i to też jakby buduje ich wspólną historię. Taką inną mocną stroną, mam wrażenie, jest to, że wbrew pozorom się dobrze dogadują. Dlatego, że oni, no znowu, znają się na tyle długo, że wiedzą, że mogą sobie ufać, mimo że widzimy, że tutaj są czasami takie perypetie i takie zgrzyty między nimi, zwłaszcza kiedy właśnie Plagg zaczynają tak kokietować, powiedzmy, tam flirtować, nie, nie kokietować, flirtować z nią, że no, tam może zapraszam cię do tańca, albo w ogóle chodźmy na randkę, pachniesz w ogóle jak jakieś tam truskawkowe ciasteczko. Ale Tikki też nie pozostaje dłużna. Tikki mu mówi typu, no a co, czy ja ciebie mam nazywać śmierdząca skarpeta, czy coś takiego? A on zawsze odpowiada, nie, nie nazywasz mnie tak. Ale powinnaś, byłoby super. Więc tutaj ewidentnie jakaś taka chemia między nimi jest. A zanim o tych słabszych stronach, to ja zapytam ciebie, jak uważasz, jakie według ciebie są mocne strony tego shipu?
Wydaje mi się, że takimi jeszcze mocnymi stronami tego shipu jest przede wszystkim to, że można powiedzieć, że jako jedyni, no też trochę Waze, byli poza skrzynią tak naprawdę, tak długo.
Tak długo.
E, przez co no też ogólnie widzimy relacje pomiędzy ich trójką, że mają jakby mimo wszystko najsilniejszą tą relację.
No też przede wszystkim o nich jest serial, więc jakby to też na pewno pomaga.
No tak, <laughs> tak, to też przede wszystkim.
Też nie do końca, bo tylko w jednym odcinku chyba, jak był Piaskowy Chłopiec, to było chyba? Jak były urodziny Nuru, to tylko w ten jeden raz mamy wgląd na to, jak wygląda ta skrzynia z miraklami od środka.
Mhm.
Ale to też było tak jakby wycinek i nie do końca wiemy, jak to tam wygląda. Wiemy tylko, że to jest jakiś alternatywny, alternatywny wszechświat. Ale myślę, że na spokojnie możemy przyjąć to, że rzeczywiście poza tym boksem mm, tak naprawdę dzieje się życie tych kwami. No bo w środku, okej, ja mam... No właśnie ciężko to stwierdzić, no bo jakby nie mamy jakichś większych informacji o tym, jak to działa, ale patrząc po tym, jak te kwami się cieszą, kiedy wychodzą z tego boksa, to możemy troszkę tak jakby domniemywać, że one są wtedy troszkę bardzo takie uśpione, może w zamknięciu, tak bardzo klaustrofobicznie mimo wszystko. Więc rzeczywiście tutaj ten argument, że są najdłużej poza skrzynią, no jest rzeczywiście trafiony.
A słabe strony tego shipu to?
O, słabe strony. Ja myślę, że słabą stroną jest przede wszystkim to, co już było powiedziane w serialu, że, znaczy to jest słaba strona. Taka troszkę, nie wiem, granica, taka blokada, że teoretycznie kwami się nie zakochują. Też ciężko stwierdzić, co to tak naprawdę znaczy, no bo ewidentnie relacje pomiędzy poszczególnymi kwami są inne. Jakby relacja pomiędzy Plagiem a Tiki jest zupełnie inna niż powiedzmy między Plagiem a Waze'em. I tutaj jakby też ciężko stwierdzić, czy kwami mają jakąkolwiek płeć. Możemy tak sobie troszkę suponować, że rzeczywiście tutaj ta Tiki jest bardziej taka dziewczeńska, a Plagg jest taki bardziej męski. No ale tutaj te relacje są zupełnie inne, więc skoro istnieje relacja taka jak przyjaźń, czy powiedzmy nielubienie się między sobą, no to dlaczego miałaby nie istnieć relacja miłości i zakochania się w sobie? Więc tutaj taką wadą jest wada narzucona przez twórców, że się nie zakochują, ale to łatwo, myślę, obejść tym, co właśnie powiedziałem. Taką wadą, jeżeli chodzi o wewnętrzną tego shipu, o tym w tej relacji, to mam wrażenie, że mm, tak jak na przykład Marinette nie bardzo lubi mm, czarnego kota, bo ten jest zbyt taki dziecinny, infantylny, to mam wrażenie, że to jest tak naprawdę uczucie właśnie Tiki do Plaga. Że Tiki nie przepada za Plagiem, bo ten jest bardzo taki, no wiesz, taki, a tam nic się nie stanie, mogę użyć kataklizmu poza w ogóle właścicielem, no najwyżej dinozaury wszystkie wymrą, wielkie Michalo, byłem młody i się objadłem serem. I mam wrażenie, że w tej relacji po prostu Tiki jest tą bardziej dojrzałą. I to jest taką główną przeszkodą pomiędzy nimi.
To na pewno są bardzo trafione minusy. Wydaje mi się, że jeszcze takim jednym minusem mogło być to, że tak naprawdę mamy bardzo mało e, scen pomiędzy nimi, że tak naprawdę no na palcach jednej ręki można je policzyć.
To prawda, nawet jak robiliśmy właśnie taki rewatch przed odcinkiem tych wszystkich, polecamy, zawsze jak są jakieś shipy czy coś, to sobie wpisujemy, no, w tym wypadku to było Tiki and Plagg Best Love Moments i no, tam było z pięć czy sześć może scen, na pewno była scena z tym, jak z, z odcinka Kwami Buster, jak Plagg i Tiki oglądali to taki serpot, w sali od chemii. Był odcinek z Piaskowym Chłopcem właśnie, kiedy były urodziny Nuru. No, był też odcinek, jak była zamiana Miraculami. Ogólnie rzeczywiście takich romantic momentów było bardzo mało, ale co nie zmienia faktu, że jeżeli już były, to i tak podświadomie czuliśmy, że to jest właśnie to, że to jest coś, co w naszych głowach musi się wydarzyć.
Przez to tak naprawdę możemy śmiało powiedzieć, że ten ship ma więcej plusów niż minusów. Mimo wszystko.
I chyba możemy też śmiało powiedzieć, że to jest jeden z naszych ulubionych shipów.
Tak.
Jakby może taki najmniej racjonalny, bo rzeczywiście jak w poprzednim odcinku, znaczy inaczej, jak w odcinku takim powiedzmy kanonicznym rozmawialiśmy o tym, że no co by musiało się zdarzyć, żeby ta para była ze sobą, no tutaj ciężko to pytanie zadać, no bo ewidentnie, no bo gdybyśmy zadali sobie to pytanie, co by musiało się wydarzyć, co by musiało się wydarzyć, żeby oni byli ze sobą?
Mi się wydaje, że przede wszystkim no, nie powinno paść zdanie, że kwami nie mogą się zakochać.
Myślę, że to tak po pierwsze. Po drugie, myślę, że musiałby być pokonany Władca Ciem,
To też.
ale potem jakby Tikki i Plagg według mnie nie mogą wrócić do Miracle Boxa. No bo to jest znowu to, że one, mam wrażenie, że ta interakcja między nimi musi być w realnym świecie, a nie w tym ich tym drugim wszechświecie, bo dzięki temu jest taka bardziej prawdziwa, jest taka bardziej realna niż tam w tym uśpieniu, nie wiadomo, gdzieś w szafie schowani w ogóle pod skarpetkami.
A jak sądzisz, jak czego Tikki mogłaby nauczyć Plagga, a czego Plagg mógł, mógłby nauczyć Tikki?
Myślę, że Tikki mogłaby nauczyć Plagga trochę ogłady i tego, że nie zawsze warto kombinować i kręcić, bo Plagg jest taką postacią, że rzeczywiście jak wybierali na przykład się na tę urodziny Nuru, no to Tikki porozmawiała z Marinette i dostała zgodę Marinette, żeby to po prostu polecieć i obchodzić tę urodziny. A Plagg stwierdził, że po prostu okłamie Adriena i podsadzi siebie jako skarpetkę i się wymknie z domu. No swoją drogą Adrien potem myślał, że Plagg został zmieniony w tą skarpetkę. No ale wiadomo, jakby agrestowie nie za bardzo umieją łączyć kropki.
No, nie bardzo.
Więc wydaje mi się, że tutaj w tej relacji to mm, Tikki nauczyłaby Plagga, że czasami warto być fair i czasami warto być otwartym i rozmawiać o tym, co się dzieje. A co by Plagg nauczył Tikki?
Mi się wydaje, że przede wszystkim może pokazałby jej troszkę luzu.
No, mam wrażenie, że Tikki jest jakby bardzo taka, ma kij. Połknęła kij, kij po prostu jest bardzo sztywna, trochę jak Biedronka. Jakby tutaj ewidentnie te emocje, jakby ta Tikki przechodzi przez tą Biedronkę i ewidentnie Plagg mógłby tą Tikki trochę tak jakby rozruszać, więc spoko, Sugar Cube, trochę wrzuć na luz, masz zjedz ser albo ciacha i w ogóle wyluzuj, jest spoko.
Więc chyba każdy śmiało się z tym zgodzi, że Tikki i Plagg są sobie przeznaczeni. Co bardzo dobrze pokazuje pierwszy, od pierwszego do trzeciego sezonu, kiedy widzimy skrzynkę z Miraculami i widzimy, że faktycznie Miraculum i Biedronki i Czarnego Kota są tak, sam, tak naprawdę w takim kółeczku oznaczającym yin-yang, że się uzupełniają ze sobą. I a na przykład w czwartym sezonie, jak pudełko się zamienia w tą kulę Biedronki, przestają być razem tak naprawdę.
To jest właśnie w sumie bardzo ciekawe. Przede wszystkim w ogóle ta nowa Miracle Box jest bardzo w ogóle zagadkowym zdarzeniem, no bo mam wrażenie, że zawsze ta skrzynka wyglądała właśnie mniej więcej w ten sam sposób. I teraz jak Biedra zostaje strażniczkiem, strażniczkiem, strażniczką, no to to się zupełnie zmienia i totalnie jakby nie pasuje do poprzedniego konceptu. Ale jak powiedziałaś teraz o tym Yin Yang, to ja mam takie teraz pytanie. Jak, czy myślisz, że jakby wybierając y, Biedronkę i Czarnego Kota, w sensie właścicieli Miraculów, czy jakby z automatu te osoby stają się sobie przeznaczone?
Um, nie, znaczy ciężkie pytanie, bo mhm.
No bo jeżeli, jeżeli, no bo, no bo jeżeli te Miracula są jakby yin-yang i jakby Miracula rzeczywiście tą kwami są sobie przeznaczone, to czy wydaje ci się, że automatycznie jakby w tym momencie opiekunowie też muszą być sobie przeznaczeni?
Znaczy wydaje mi się, że tak, że jak mistrz, bo na pewno mistrz Fu wybierając, dając te Miracula i Adrianowi i Marinette, powiedział później do Waze'a, że ci, ci, ci dwoje są sobie przeznaczeni, więc
No i ciekawe, czy we wcześniejszych, powiedzmy, bo nie wiemy, czy wcześniej Biedronka i Czarny Kot były aktywowane razem, ale jestem ciekaw po prostu, czy w przeszłości też to było jakby tożsame.
no tak. Wydaje mi się, że tak.
To jest taki ciekawy case według mnie.
Eee, ale wracając, to w sumie czwarty sezon sam pokazuje nam, że to jest sezon o Biedronce. Tu nie ma Czarnego Kota.
Tutaj w ogóle jest głównie Biedronka.
I to bardzo dobrze odzwierciedla tak naprawdę samo, sama ta skrzynka z, z Miraculami, gdzie Miraculum Biedronki jest na samej górze, jest główne, a Miraculum Czarnego Kota jest tak naprawdę, w sensie to miejsce, gdzie powinno być Miraculum Czarnego Kota, jest tak naprawdę po boku, gdzie są Miracula innych zwierząt. No tak naprawdę pokazuje nam to, sam, sama ta skrzynka, że Czarny Kot w tym momencie kompletnie nie jest ważny.
Co jest dziwne, bo to jest bardzo ważna postać.
I pytanie jest takie, czy w przyszłych sezonach nie pojawi się inny strażnik.
Myśl...
Bo przez te trzy sezony oni byli na równi. I Czarny Kot i Biedronka byli ważni. W czwartym sezonie ważna jest przede wszystkim Biedronka, więc skrzynka się zmieniła i Biedronka jest na samej górze.
Okej, ale nie wydaje ci się, że ta obecna skrzynka jest troszkę broken? Tro- troszkę coś tam nie działa?
No bo jednak od, od, wiesz, odwieczne zawsze Miraculum Biedronki i Miraculum Czarnego Kota to było yin-yang, to były dwie strony tego samego medalu.
No,
A w tym momencie, kiedy Biedra dostaje, jest, zostaje strażniczką, to to zostaje wszystko wyrzucone do śmietnika.
no jest to dziwne, to prawda, ale mam wrażenie, że no trochę odzwierciedla ten czwarty sezon i tu o to chodziło.
A kto... A... Dobra, a gdybyś miała, a gdybyś miała wybrać sobie nowego strażnika, to kto by nim był?
Ciężko. Może. Nie, nie, wątpię, że wrócił, wróciłby Mistrz Fu. Choć byłoby fajnie.
Nie, mi się wydaje, że byłoby fajnie, ale Mistrz Fu to już jest zamknięta sprawa, mam wrażenie.
Tak.
Ja mam dwie możliwości. Albo ten łysy typ z Furious Fu, albo jeżeli miałbym wybierać pomiędzy postaci takich głównych z serialu, najbardziej pasuje mi Luka.
A no, no tak, tak.
Bo on jest najbardziej dojrzały z nich wszystkich. I o wiele bardziej pasowałby na rolę strażnika niż Marinette.
No to prawda. Może.
Dlatego, że on by nie rozdawał tych e, mirakulów jak cukierki po prostu wszystkim dookoła. Nawet widziałem kiedyś takiego mema w internecie, taki rysunek, że jest sala i są lekcje i nagle jest alarm. Uwaga, alarm akumowy i cała sala podnosi, cała sala Marinette podnosi rękę i mówi, muszę do toalety. No i to troszkę rzeczywiście odzwierciedla to, że Marinette rozdaje po prostu te, marin- te Marinette.
Tak.
Marinette rozdaje te Miracula na prawo i na lewo. Co szczerze nie podoba mi się. Dlatego, że do tej pory, jak były te dwa Miracula, to to było, czuć było wagę tego. A w tym momencie, jeżeli ona to daje na prawo i na lewo, to ja mam wrażenie, że to jest takie... Mm, no co, każdy może być superbohaterem?
Znaczy,
No, szczytna idea, ale to już i nie ma mocniej powiedzieli, że jeżeli każdy jest super, to nikt nie jest super.
znaczy, to prawda. Zdecydowanie za dużo daje tych mirakulów. Ale wydaje mi się, że to też pokazuje nam, że Władca Ciem tak naprawdę jest coraz silniejszy.
A...
Przez co Biedronka i Czarny Kot nie są w stanie dać sobie radę już sami.
A. No ale fajnie by było, gdyby to było...
Ale to prawda za często. Dosłownie w każdym odcinku jest, a nie Czarny Kot, to ktoś inny mi pomoże.
Tak. I tego czarno, czarnego kota tutaj nie ma i tego Plaga też jest mało.
Tak.
Dobra, ale wracając do shipa y, Tiki i Plagg. To może takie krótkie pytanie. Jesteś na tak czy na nie? No to <laughs> ja też jestem, ja też jestem na tak, uwielbiam ich.
Jestem na tak. Zdecydowanie.
Um, troszkę ich mało, mam nadzieję, że kiedyś będzie ich trochę więcej. Może kiedy rzeczywiście będzie jakiś taki odcinek na zakończenie tego wszystkiego, jak już będzie Love Story.
Może love story? Takie delikatne.
Jest, więc jak będzie koniec już całego serialu i będą takie kilka ostatnich odcinków, to może rzeczywiście troszkę więcej się nam wyjawi w tej relacji Plagg i Tiki, bo mam wrażenie, że tam twórcy jeszcze nie powiedzieli wszystkiego, co chcieliby powiedzieć.
Mamy nadzieję, że przyjemnie wam się słuchało tego specjalnego odcinka i że podzielicie się z nami waszą opinią odnośnie tego shipu.
A to był Cast Noir Plus, odcinek specjalny tylko dla naszych najbardziej wiernych słuchaczy. Chcemy w przyszłości zrobić więcej takich odcinków, żeby w takiej właśnie tego typu formie wam się odwdzięczyć za to, że nas słuchacie, za to, że nas wspieracie. To nie zawsze będą odcinki odnośnie tego, co nagraliśmy wcześniej. Czasami to będą odcinki specjalne na zupełnie inne tematy. No ale myślę, że to jest taka uczciwa forma zapłaty Za to, że jesteście z nami i za to, że wspieracie nas na taki, w taki sposób, w jaki nas wspieracie.
Słyszymy się już w przyszły weekend.
No i co? I mam nadzieję, że herbatka wypita, ciacha zjedzone. No i do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Zwykły Biedronek! O!